Siemaneczko, ludziska, z tej strony Lawal i witam was w pierwszym odcinku Minecraft. Jest z nami...
Foxy!
Dobra, zacznijmy od pierwszego serwera Battlefield. Jakby coś to... Ym, serwer podam wam w... No w opisie ogólnie wam podam. Jakbyście chcieli może zagrać z, ze mną. Ym, dobra, zaczynamy. Ja bardziej bym wziął drużynowy, bo jeszcze uczę się grać. E, tak, medyk, szturmowiec, Foxy. Kto jest lepszy?
E, ja osobiście grałem z Parsiem, ma dużo granatów i to mi przydaje często.
Dobra.
No i ten karabin standardowy.
Aha, dobra, to lecimy.
Ale nie strzelaj do niebieskich. Też.
Aha, czyli czekaj.
Nie, to który ty drużyny? No właśnie.
Ja jestem w niebieskiej drużynie.
No.
Jakby coś to mówię, nie strzelajcie w swoją drużynę, ponieważ to zabiera potem życie chyba.
Nie, nie sobie, tylko po prostu... Nie, tylko po prostu amunicja się marnuje.
Granacik. O! A ja myślałam, ja myślałam, że on leżał!
<laughs>
Jak ja myślałam, że on leżał i można go zabrać. Bardziej też wolę być medykiem.
No to ja, no on ma miksturki do leczenia. A ja polecam Sparsi.
No, Foxy poleca wsparcie, a ja bardziej bym wolał medyka, ponieważ on ma miksturki i można się leczyć. O, a nie, to granat, granat, amunicja.
Nie ma? Wcześniej było, widziałem.
Aha, dobra, ja myślałam, że to granacik się po prostu leży i można go wziąć, a nagle po chwili on wybucha. No co to za zabawa.
A jeszcze mała info, bo niektórzy nie ogarniają, że ten głód to nie jest, że musi jeść, tylko sprint wam się odnawia. To jest pasek sprintu, ile wam zostało.
Dobra, to... Ta gra trochę jest taka, taka, taka... Mm,
No taka mapa się trafiła, no.
taka, taka, taka bez sensu. Taka. Mm.
Tam jest, tam, czerwono. Strzelaj.
Daj, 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 daj. I zabiję go, zabiję go. Nie, zabiłem go. Ha.
Tak, pierwszy kill.
To jest granacik? Nie, to nie.
Amunicja, ale nie masz takiej broni.
Yy, fajnie, nie mam żytka.
Strzelaj, strzelaj!
I umarłem. Dobra, teraz patrzymy kolejne Foxy. To jest y, snajper, zawodowca czy technik inżynier?
Ale zanim jeszcze ostatnia jest.
A to jest pre... Nie, to nie.
Ale to nie, to nie.
Ale kto jest tych lepszy, bo lecimy po kolei, no.
No to jeszcze jak to woli. Snajper oczywiście ma ten, snajperkę.
Ja bardziej bym wolał technika, a ty?
Technik ma strzelbę, ja też go wolę niż snajpera.
No, technik lepiej.
Tylko technik zawsze miał mało amunicji. I nie wiem, czy teraz to poprawili.
No bo ta gra musiała być najpierw rozbudowana, bo to była taka wcześniej bez sensu. Czy już mnie strzelają?
Chyba snajper.
Snajper zawodowy.
Idę na samą górę. A jakby coś, to jeżeli byście chcieli razem ze mną zagrać, to pisać w opisie, kiedy byście mogli grać, a jak będę mieć wolny czas, wow.
No ja zapomniałem. Strzelba ma duży odrzut. I do tyłu lecisz. I, go, i podpala.
Yy, to jakbym miał, jakbym miał wolny czas, to nawet byście mogli napisać, to ja bym mógł z wami czasem nawet pograć, chociaż to, jeżeli mówię, to ja jestem, to jestem słaby jeszcze w takiej grze.
No właśnie, on, on tam na dole jest.
Przeskoczę, przeskoczę, przeskoczę i przeskoczyłem. I widzę, że tutaj ktoś stoi, to są moi szkoda.
No na dole, po schodach chwilę ktoś siebie tym typem. No na dole był, na dole był. Chciałem.
O, zabili go.
Ale to był twój. No jakiś inny był.
Fajnie, maruję jeszcze strzały. A, tam jest! O, i mnie zabił.
A.
No, ale ja nie będę go brać, a fo... Czekaj, ja spróbuję najpierw jeszcze snajper zawodowca, a potem Foxy ty spróbujesz każdą tą i zobaczysz, który dla ciebie bardziej pasuje.
No to ja już kiedyś grałem, więc... No, tak wiem, spal się. Ale to, że jeszcze się coś zmienili dodatkowo.
Teraz tylko najtrudniej jest trafić i znaleźć kogoś, a ja już znalazłem i teraz o, będę go strzelać. Mm, jak on uciekł?
A? Masz tyle lepiej na tym laptopie, widać.
O, no widać, że ma strasznie lagi. Bomba! Uhu, zdążyłem uciec kawałek.
No po lewej, po lewej.
Kulka, kulka, kulka.
Po lewej tam był.
On tutaj jest. Jak on mnie zabił?
Aha.
Dobra, ja mam dosyć, Foxy, może ty chcesz spróbować?
No spróbuję. Zapraszam, spal się, może się. Kurde, ten pies mnie denerwuje. Sorry, nie, nie miałem o tym gadać, ale oberwałem ogonem w twarz. W ogóle też mogę słabo grać, bo Minecrafta w ogóle dawno nie grałem, więc...
Foxy, znasz może taki żart. Co robi blondynka na dachu?
No nie znam.
Puszcza się z wiatrem. <laughs> Jest kilka, na przykład, co robi blondynka na dachu? Tańczy z gwiazdami, puszcza się z wiatrem, albo... Nie pamiętam. Albo jak można najszybciej... Jak można najszybciej znaleźć zajęcie dla blondynki?
Yy, ustawię się przed lustrem.
Nie. Kazać jej znaleźć kija z, z jednym końcem.
Ale nie, no takie coś też było. Bo że trzeba rozmawiać według kawału. Jest sam sobą.
Siema. Robisz to sobie? No, o matko, baba, smaka.
<laughs> Nikogo nie ma.
Lepiej.